Cześć kochani, tu Michał. Dzisiaj opowiem Wam o samotności i o tym, jak uleczyć wewnętrzne dziecko od niej. Samotność to nie jest brak ludzi, to brak obecności. Wtedy, kiedy byłeś dzieckiem i najbardziej potrzebowałeś, żeby ktoś stanął obok ciebie. To puste miejsce przy łóżku, to cisza zamiast odpowiedzi. To uczucie, że musisz poradzić sobie sam, bo nikt nie przyjdzie. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć jedno. To nie była Twoja wina. To nie Ty byłeś niewystarczający. To inni nie umieli być obecni. Ten list, który za chwilę usłyszysz, nie jest po to, żeby robić dramat. Nie jest po to, żeby wracać do bólu. On jest po to, żeby wreszcie wypuścić to, co Cię trzymało całe życie. To jest list, który miałeś napisać jako dziecko, ale nie miałeś siły, słów ani odwagi. Dzisiaj napiszę go za ciebie, a ty go posłuchasz, poczujesz i pozwolisz, żeby ogień zrobił swoje. Bo samotność nie jest twoim przeznaczeniem. Samotność była konsekwencją braku miłości, nie twoją wartością. Za chwilę zaczniemy. Usiądź wygodnie, weź głęboki oddech, poczuj swoje ciało. A teraz pozwól, żeby ten list wyciągnął z ciebie to, co już dawno powinno odejść. Samotności. Ty byłaś moją codziennością, zanim w ogóle zrozumiałem, że to, co czuję, ma imię. Byłaś moją pierwszą osobą, która nie odeszła. Jedyną, która słuchała mojego cichego płaczu, gdy inni mieli ważniejsze sprawy. Jedyną, która siedziała obok, kiedy bałem się zasnąć. Jedyną, która znała prawdę, kiedy na zewnątrz musiałem być silny. Ty wiesz, jak to było. Ty pamiętasz wszystko, czego inni nawet nie zauważyli. Pamiętasz te noce, gdy patrzyłem w sufit i pytałem, dlaczego nikt mnie nie widzi. Pamiętasz te dni, kiedy chciałem, żeby ktoś po prostu powiedział: chodź, jestem. Pamiętasz ten ciężar w klatce, który był moim jedynym towarzyszem.
I to był właśnie mój ból. Z wszystkich możliwych dostałem ciebie. Zamiast obecności pustkę. Zamiast bliskości zimno. Zamiast ramion ciszę. Ale teraz, po tylu latach, mówię ci wreszcie to, czego nikt nie powiedział za mnie. Nigdy nie zasłużyłem na takie życie. Nigdy nie zasłużyłem na to, żeby dorastać sam. Nigdy nie zasłużyłem na ciszę zamiast miłości. Samotności. Ty weszłaś we mnie nie dlatego, że mnie wybrałaś, tylko dlatego, że nie było nikogo, kto stanąłby po mojej stronie. Ale teraz jestem już dorosły i widzę cię całą. Widzę, jak trzymałaś mnie w cieniu. Widzę, jak karmiłaś się moim głodem miłości. Widzę, jak szeptałaś, nikogo nie obchodzi, co czujesz. I ja w to wierzyłem, ponieważ byłem dzieckiem. Ale dzisiaj już nie wierzę. Oddaję ci wszystko. Oddaję ci moje noce bez oddechu. Oddaję ci moje dziecięce modlitwy, żeby ktoś po mnie przyszedł. Oddaję ci te chwile, gdy robiłem się grzeczny, żeby zasłużyć na uwagę. Oddaję ci każdy moment, w którym udawałem, że nic mnie nie rusza, choć w środku krzyczałem. Oddaję ci wszystkie lata, w których brałem świat na barki sam, bo nikt inny nie chciał. To wszystko było twoim terytorium. Od dziś już nie jest. W tym ogniu wypalam twój chłód, twoje kłamstwo, twoje echo w mojej głowie, twój dotyk, który nigdy nie koił, twoją ciszę, która nauczyła mnie milczeć o sobie, twoją obecność, która wyglądała jak nieobecność. A na twoje miejsce wstawiam jedno zdanie, które cię zabija. Nie jestem już sam, bo dziś ja wybieram siebie. Ja jestem tym, kto do mnie wraca. Ja jestem tym, kto mnie widzi. Ja jestem tym, kto trzyma mnie za rękę. Ja jestem tym, kto mówi do mnie. Jestem tutaj. Już nigdy cię nie opuszczę. Samotności. Dziękuję, że nauczyłaś mnie przetrwać, kiedy świat mnie nie widział. Ale twój czas dobiegł końca. W tym płomieniu twoje imię znika, a moje rodzi się na nowo.